Bo sprawdzają cię rata w telefonie.
Weź pożyczkę, to proste. Rzeczywista roczna stopa oprocentowania dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent. Alior Bank.
Trudniej ci się ruszyć? Weź kolagen jedenaście tysięcy plus, który zawiera składniki pomagające twoim stawom i aż jedenaście tysięcy miligramów kolagenu Peptan. Rusz przed siebie i nie daj się zatrzymać. Kolagen jedenaście tysięcy plus od Doppelherz.
Aż miło popatrzeć, jak w X T B pieniądze pracują na tyle sposobów, bo X T B to całe mnóstwo możliwości inwestycyjnych. Również dla Twoich oszczędności. Teraz pieniądze pracują dla Zlatana, a nie Zlatan dla pieniędzy.
Uważaj, inwestowanie wiąże się z ryzykiem utraty środków i może nie być dla Ciebie odpowiednie.
Imponująca moc. Wytrzymałość. Energia. Nowy Ford Kuga Hybrid. Tylko teraz z pakietem korzyści do czterdziestu tysięcy złotych.
To jest twój ostatni test.